Chyba dochodzi piąta godzina, idę zobaczyć, może tego cicho to zrobić, co oni robią, bo nie będę tu siedzieć przez cały czas. Już nie mam siły tu siedzieć. Poszedłem spać. O ja pierdolę. Marek.
Uwaga! Nie należy sypiać z własnymi fankami. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania.
Siema, jestem Marek. Czemu ty masz takie brudne buty? Nie otwieraj jeszcze.
No niestety, wsiadając do auta.
Muszę porozmawiać o tym, co będziemy robić w tym filmie. W tym filmie wybiorę się do pewnej dziewczyny na noc. Zresztą już mogliście się domyślić, ponieważ mam tutaj kwiaty, które przed chwilą kupiłem. Są to róże dla właśnie tej dziewczyny. Ta dziewczyna jest moją fanką. Ogląda praktycznie każdy film mój oraz kamerzysty. I dzisiaj zamierzam spędzić u niej w domu całą noc. Pamiętajcie jeszcze o tym, że jeżeli na moim kanale będzie, to wtedy kamerzysta...
trzy miliony subskrypcji. Zdejmie worek.
Dokładnie.
No może zdejmę, może nie zdejmę, co taki pewny jesteś.
Zdejmiesz, zdejmiesz.
Zdejmie.
Już obiecałeś.
Ja cię nie lubię.
Co?
Czemu?
Czemu?
Bo jesteś niemiły i nigdy mi drzwi nie otworzyłeś.
Jak mnie nie lubisz? Ja jestem niemiły?
Ale przecież on ma tylko mi otwierać drzwi. Taka była umowa, więc nie wiem, jaki ty masz z tym problem.
Ty mi nie płacisz.
I nawet nie próbuję oszukiwać z tym zdjęciem worka, bo już się umawialiśmy.
No nie, no nie, no zdejmę ten worek.
Już zrobiliśmy kilka filmów, na których cały czas mówimy o tym.
Oni i tak wbiją te subskrypcje, zdejmę ten worek, tak jak obiecałem, zdejmę worek.
No ale masz zdjąć worek, bo wtedy będzie wszystko na mnie, że ja nie dopilnowałem.
Ale nie, zdejmę, na pewno zdejmę worek, tak?
Dobra, nie, nie odzywaj się już do mnie, otwieraj drzwi. Zapraszam do oglądania.
Może otworzyć ci. Nie no, żartuję.
To dawaj.
<laughs>
Yy.
Także jesteśmy już na miejscu, właśnie na tym piętrze mieszka nasza fanka. Przed chwilą przyjechaliśmy tutaj windą. Daj mi te czekoladki.
Ale po co ci czekoladki?
Dawaj te czekoladki. Nie dyskutuj nawet ze mną.
Marek.
Masz mi dać czekoladki. Ja muszę jej dać te czekoladki, tak?
Zaraz ci dam czekoladki, ale odpowiedz mi tylko na jedno pytanie.
Chcesz mieć problem?
Na jedno pytanie mi odpowiedz.
Nie będę ci odpowiadał na żadne pytania, dawaj.
Po co ci te kwiaty?
Żeby jej dać. Już to mówiłem. Głupi jesteś czy głupi?
Ale po co fance masz dawać kwiaty?
A co mam jej dać? Mam przyjść do niej z pustymi rękoma? Dawaj te czekoladki. Chyba że chcesz mieć problem.
Masz te czekoladki. Widzisz, światło zgasło przez ciebie.
Jak się tutaj zapala? Znaczy u nich ruchu jest. Weź mi otwórz drzwi na wszelki wypadek, bo być może, nie wiem, czeka na korytarzu na nas.
Dziwny jesteś człowieku. No i dlaczego ja mam ci otwierać drzwi?
Otwórz!
A co ty, wielka panienka jesteś? Nie możesz sobie drzwi otworzyć? Nie jestem twoim... Marek, miałeś dać jej czekoladki, zniszczyłeś czekoladki. Przestań wariować.
Otwórz mi.
Nie otworzę ci żadnych drzwi.
Zaraz...
Widzisz? Światło gaśnie cały czas. Nie.
Zaraz kwiaty też rozwalę i nigdzie nie pójdziemy.
Nie otworzę ci żadnych drzwi, nie jestem twoim służącym, ci kierowca otwiera. Wystarczy, że nagrywam to.
Nie możesz otworzyć?
Nie.
Jaki ty masz z tym problem?
Mam problem.
Dobra, to ja stąd idę.
No mieliśmy film nagrać.
Nie nagrywam nic.
Dobra, masz.
Możesz?
Masz, proszę. Wielki panie Kruszwilu, masz czekoladki swoje, masz.
Masz.
Co z ziemi mam mi dać? Gdzie jest światło?
Tu jest światło. Już jesteś upośledzony na tyle, idź, po prostu idź.
Co z ziemi mam mi dać?
Nie chcesz mi odpowiadać na żadne pytania.
Gdzie to jest?
W prawo.
Prawo.
Nie tu, Marek, tu.
Tu?
Tu.
Czekaj. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Nie wiem, co ty odwalasz dzisiaj, ale się dziwnie mega zachowujesz. Nie pukaj w te drzwi cholerne.
Cześć, Marek, możemy wejść?
Hej. Tak, możecie.
My byliśmy umówieni zresztą chyba. Tutaj.
Okej.
Wejdź, kamerzysta. Tutaj dla ciebie kwiaty.
Mm, a czemu kwiaty?
No z okazji naszego spotkania dzisiejszego.
No tak, ale to miało być zwykłe spotkanie, a nie randka.
Kwiaty i czekoladki. Mieliśmy nagrać film. I to nie jest randka. To są takie kwiaty i czekoladki na powitanie.
No dobrze, okej.
Specjalnie dla ciebie. Za to, że jesteś wyjątkową osobą.
Dobrze.
Ym, Marek, co ty robisz?
Czekaj. Masz coś do powiedzenia teraz?
No, no nie wiem, no, no dziwnie się za...
Jak masz coś do powiedzenia, no to mów to teraz. Mogę dać w spokoju czekoladki i kwiaty?
No dobra, dawaj te kwiaty i czekoladki. Nie obchodzi mnie to, co robisz, w sumie mam to gdzieś.
Ale proszę dla ciebie tutaj.
Dobrze, dziękuję.
Mam nadzieję, że prezent ci się spodoba. No to w takim razie może ja usiądę i odłóż tam sobie gdzieś kwiaty, gdzie będziesz chciała.
Dobrze.
Mogę usiąść tutaj?
Tak, tak.
Okej, dobra.
Em, to może się rozbierzecie, bo stoicie, znaczy ty siedzisz w ubraniach.
Ewentualnie kamerzysta, jak chcesz, to możesz sobie odwiesić kurtkę, ale wiesz, ja akurat staram się zawsze stylowo wyglądać, zależy mi bardzo na tym, aby wyglądać dobrze, zwłaszcza na filmie trzeba się pokazać. Także dziękuję, że wyrażasz taką chęć, aby udostępnić nam nie, na przykład wieszak, ale no ja nie skorzystam, może kamerzysta, ty będziesz chętny.
No ja zaraz odwieszę.
Dobrze, a jakie jest założenie ogólnie tego filmiku, bo mówiłeś, że chcecie spędzić tutaj noc, bo jestem waszą fanką, oglądam wasze wszystkie filmiki i tak dalej
Tylko ja nagrywam.
No no tak i spokojnie, nie masz się tak naprawdę czym się stresować.
i...
Yy, Uznajmy, że tej kamery w ogóle nie ma, a efektem tego wszystkiego, tego całego naszego spotkania będzie po prostu ten film.
No dobrze, a te kwiaty?
Te kwiaty, ja stwierdziłem, że, że jednak jeżeli jesteś naszą fanką, no to powinienem w jakiś sposób to docenić i chociaż zrobić taki jakiś miły upominek, chyba że chcesz coś lepszego. Jakbyś chciała, to nie ma problemu.
Nie, nie, kwiaty są okej.
Kwiaty wystarczą. A w ogóle podoba ci się prezent, jeśli mogę spytać?
Tak. Tak, tak, fajne jest, tylko właśnie tak trochę dziwnie to wygląda.
Nie no, bez przesady. Ró- róże ładnie wyglądają, prawda? Kamerzysta nawet może ci potwierdzić.
No nie wiem, moim zdaniem ona jest Zmieszana przez ciebie.
Ładnie wyglądają. Ale to nie chcę, żebyś się stresowała absolutnie. Nie stresujesz się na pewno niczym?
No trochę to dziwnie wygląda, bo miałam wam udostępnić tylko mieszkanie na noc, bo mieliście tutaj spędzić noc, a przychodzisz z kwiatami, z czekoladkami.
Mhm, to może... Dobra, to może pomińmy w ogóle ten temat. Uznajmy, że nie było, a kwiaty po prostu możecie sobie położyć w jakimś wazonie, czekoladki zjeść i mógłbym zaproponować, abyśmy sobie pooglądali to mieszkanie trochę.
No dobrze.
Co, co ty na to? Znaczy nie, że jestem wścibski i chcę wiedzieć, gdzie co tutaj jest, tylko ciekawie wygląda mieszkanie, na pewno bardzo mi się podoba.
Okej. No dobrze, no to ogólnie jest to mieszkanie, które mi rodzice wynajęli, bo przyjechałam tu na pierwszy rok studiów i w sumie dlatego jest takie, no małe, jak na razie.
Czy ja wiem? Sama tutaj mieszkasz?
Tak.
No to powinno wystarczyć.
Mhm.
Może nie, zobaczymy. Nie, nie chcę w ogóle tutaj ciebie prowadzić, że, że ja coś narzucam. Jak chcesz, to możesz po prostu pokazać nam, bo ja jestem niezmiernie ciekawy.
No to tutaj mam kuchnię, e, tu się znajduje lodówka, tu są sztućce, e, tu są kubki, jakbyście chcieli, szklanki.
Nie, póki co nie, nie chcę nam się niczego pić, ewentualnie później bym się czegoś napił, ale to później, później jest.
Okej, tu pod zlewem jest śmietnik, tak więc chyba generalnie wszędzie.
No, powiem ci, że bardzo ładna kuchnia i przede wszystkim utrzymujesz tutaj porządek. Ja mam akurat problem, żeby gdziekolwiek nie nasypić, ale tutaj widzę, że mimo że mieszkanie nie jest największych rozmiarów, no to jednak to wygląda naprawdę dobrze.
Dziękuję.
Zazdroszczę ci takiego mieszkania. Jak...
Co, co z tobą, Marek?
No po prostu też bym chciał mieć takie mieszkanie.
Pierwszy raz się tak zachowujesz jakoś dziwnie.
Możemy na balkon wejść?
Tak, tak.
Bo widzę, że masz tutaj ładne widoki.
To co, pokazać widoki?
No idź, idź.
Dobra. To taki... Ale co robisz?
Nie wejdziesz.
No jak nie wejdę?
No nie wejdziesz.
No jak nie wejdę? No, no pogrzało cię? No co ty robisz? No bo no weź mi otwórz to, Marek. No weź mi to otwórz! Co ty robisz? Pogrzało cię?
Gdyby tutaj nikogo nie było, to byś tam siedział.
I generalnie mógłbyś ściągnąć buty, bo robisz mi bałagan, roznosisz syf.
Muszę?
Tak.
Tak ładnie się ubrałem specjalnie na filmik. Gdzie mogę? Tutaj przed wejściem.
Tak.
Tu? Mogę?
Mhm.
Na przykład?
Co ty w ogóle zrobiłeś? Czemu mnie zamknąłeś na balkonie?
Zdejmiesz mi buty?
Nie zdejmę ci żadnych butów, człowieku.
Czemu?
No dlaczego mam ci ściągać buty?
No dobra.
Jak ty się zachowujesz, Marek?
No co, mam sam sobie zdejmować?
No a co, ktoś ma za ciebie to zrobić?
No tak. Dobra, to jeszcze została nam łazienka, tak?
No to tutaj, tak, tutaj jest łazienka.
Zgadza się? To mogę wejść.
Tak, tak.
Ładna, ładna łazieneczka, jak najbardziej. O, masz prysznic. Mogę?
Możesz.
O.
Ale co ty, Marek, robisz?
No prysznic.
No i co z tego, że prysznic?
Nic, po prostu mówię, że fajnie, że ma prysznic tutaj. Nie, no powiem ci, że mieszkanie jak najbardziej ładne, mimo że nie ma tutaj jakoś wielu pomieszczeń, bo w zasadzie są tylko dwa pomieszczenia. No to mieszkanie jak najbardziej spełnia swoje zadanie. Mi się akurat bardzo podoba. Chciałbym mieć takie osobiście. I co teraz? No, mieszkanie zwiedzone w całości.
No nie jest za duże, tak jak mówiłam.
Dobra, może ja zdejmę jednak to, co mam na sobie.
A po co ty to ściągasz?
Tutaj.
Skoro nie...
Co? Bo gorąco jest.
Hmm.
Generalnie jestem twoją bardzo dużą fanką, jak już zauważyłeś i tak jak już mówiłam.
Tak?
Tak, oglądam wasze wszystkie filmiki i bar- bardzo mi się spodobał ten z policją.
Masz jakiś swój ulubiony film? A, no to był ostatni film.
Tak.
To kiedy to było dodawane? Środa, tak?
No, chyba tak.
W środę był dodawany. No, mi też się bardzo podoba ten film.
Był bardzo fajny.
Akurat y, taką akcję sobie wymyśliłem, że zostaniemy policjantami. No i powiem ci, że naprawdę bardzo dobrze wyszło. I dalej będę tym policjantem w zasadzie. No, ale bardzo się cieszę, że jesteś naszą fanką.
Ale możesz wziąć tą rękę, okej?
W sensie, że mam nie kłaść ci ręki na kolanie.
Tak.
No dobra, to, to nie ma absolutnie dla mnie problemu. Nie wiem, to gdzie jest?
Ale co ty, Marek, zrobiłeś właśnie?
Co?
Co ty zrobiłeś właśnie? Czemu ty położyłeś rękę na kolanie?
No nie wiem, a nie chcesz na przykład czegoś sprawdzić?
Ale...
Zależy to.
Znaczy... Mogę chociaż na trzy sekundy na przykład położyć rękę na kolanie twoim i jeżeli spodoba ci się, to trzymam dalej.
No wiesz, nie za bardzo. Miałeś tutaj przyjść, żeby nagrać ten filmik, że spędzacie u mnie noc i nic więcej, tak? Nic poza tym.
Ale dobra, to... No, no jak to nic poza tym? Musimy coś mieć na tym filmie, także zagrajmy w grę trzy sekundy e, mojej ręki na twoim kolanie.
No nie wiem, nie podoba mi się ten pomysł za bardzo.
Dobra, to czekaj.
Ale już powiedziałam, że nie.
Na pewno nie?
Na pewno.
No dobra, to...
Nie wiem, Marek, nie wiem, co się z tobą dzieje, ale kurwa dziewczyna jest zestresowana przez ciebie. Jak ty się zachowujesz.
Jak to zestresowana? Jesteś zestresowana?
No trochę jest to dziwne.
O, no, no dobra, no. Nie wiem, to może coś lepszego porobimy. Chciałabyś może się teraz przejechać gdzieś samochodem moim na przykład? Pojedziemy w zasadzie do sklepu.
Ale mieliśmy noc, noc tu nagrać, Marek.
No nie, dawaj. Jedziemy do sklepu?
No, nie.
No dawaj.
No ale po co?
No do sklepu sobie podjedziemy.
No ale po co?
No kupimy jakieś fajne rzeczy, żeby dzisiaj nam się nie nudziło tutaj.
No nie wiem.
To co? Do sklepu podjedziemy sobie.
No dobra.
Gwarantuję ci, że będzie super.
No dobra, okej.
No także, czemu tak
Marek, weź, weź jeszcze na słówko. Mógłbym z nim na słówko tylko pójść?
Okay. Tak, okej.
To chodź na balkon, chodź na balkon.
Na balkon, okej. Czekaj, ubiorę się, bo zmarzłem.
Marek, co ty odpierdalasz?
Jak ty się do mnie wyrażasz?
No ale co ty robisz? Normalny jesteś?
A co ty robisz?
No co?
Wtrącasz się co chwilę, kamerzysta. No wi- wiadomo, że na początku może być zestresowana, dlatego próbuję ją jakoś do siebie przekonać.
No ale kładąc rękę na kolanie?
Są różne dziewczyny, tak? Hm?
Kładąc jej rękę na kolanie, dwóch typa przychodzi do jej do domu i kładzie się jej rękę na kolanie.
Nie, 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 nie. Ja jej mówiłem, żeby na ciebie nie zwracała uwagi. Więc o co ci chodzi?
Dobra.
Ja tylko tutaj przyszedłem?
Marek, ogarnij się trochę.
Ale słuchaj, wiesz co? Gdyby nie ty, to pozwoliłaby mi trzymać rękę na tym kolanie. Wiesz o tym?
No, no nie wiem.
Ty doskonale zdajesz sobie z tego sprawę. Teraz zamierzam jej pokazać mój samochód i zrobić jej Przejażdżkę życia wraz z moim szoferem. To musi na niej zrobić wrażenie, tak?
No dobra.
Szofer, Jaguar.
No dobra, idziemy. Przecież ona ogląda wszystkie filmiki, wie o tym.
No właśnie, zobaczę, przejedzie się. No po prostu zobaczy, że ze mnie wylewa się złoto, tak?
No dobra.
No to... Dobra, my mieliśmy taką ważną sprawę związaną z YouTube'em do obgadania. No to w takim razie lecimy do tego sklepu zaraz, nie?
No okej.
Co ci się w nogę stało?
Okay. Niedawno miałam operację.
Kurczę, to światło cały czas tu gaśnie.
Cały czas gaśnie.
Od zawsze to tak było?
Tak, tak.
A ten szofer nie pozwala sobie na za dużo?
To znaczy?
No słyszysz? Odpalony silnik ma.
No i co z tego, że odpalony silnik?
No powinien siedzieć przy wyłączonym, przecież wszystko kosztuje, tak? Także to jest ten Jaguar z filmu.
Aha.
Że... Ty! A co to ma być? Co ty tutaj robisz? No kim jest ten człowiek? I czemu na odpalonym silniku? Już! Już cię nie ma, co ty olejnik tutaj robisz?
Czemu olejnika wpuściłeś, co?
Co to ma być? W kurtce jeszcze siedzisz?
No, no był, przypałętał się, to go wpuściłem.
No człowieku! Żarty sobie robisz.
No przepraszam, ale na, na, na włączonym, żeby było ci ciepło.
Więcej takie coś ma się nie powtórzyć.
Dobra.
Teraz naprawdę mnie zdenerwowałeś. Na co dzień jesteś spoko, ale nigdy więcej, nigdy więcej.
Przepraszam.
Dobra, to drzwi. I tutaj jeszcze koleżance byś musiał. Tak? Damy radę?
No dobra.
Nie? Ale... Ty, szofer. Weź te, ten. Jak ona ma się zmieścić?
Przepraszam, przepraszam.
Czemu tu mleko w ogóle leży? Co wy tu robiliście?
No właśnie.
Nieważne, nieważne. No to wina oleja wszystko.
No właśnie. Będzie miał przesrane za to.
Przyszedł i... No. O, masz już otwarte.
Aha, te.
Otworzyłem ci.
I co, jak ci się podoba samochód w środku na żywo?
Bardzo fajne.
No, to w takim razie, panie kierowco, do sklepu monopolowego.
Ale co ty robisz? A po co do sklepu monopolowego?
A, no bo kupimy sobie tam kilka rzeczy. Dobra, ale muszę cię podtrzymać, żeby, wiesz, żeby lepiej się jechało.
No. Okej.
No, myślę, że takie rozwiązanie będzie w porządku, zamiast zapinać pasy, wiesz, ja tutaj już się poświęcę, usiądę na środku, ale za to tobie będzie wygodniej, racja. Wszystko dla bezpieczeństwa.
Dobra. Okej.
No to dawaj, panie szoferze, do sklepu monopolowego, tak?
Oczywiście.
Super.
Masz to wino dobre w ogóle?
No mam wino, nie wiem, jakieś byle jakie tak naprawdę, nieważne, wino to wino, tak? W tej sytuacji akurat. Ty!
Co się stało?
O nie, o nie.
Co się stało?
Otwieraj! Co ty robisz? Czemu z fanką moją rozmawiasz?
No ale...
No czemu z nią rozmawiasz?
No a co mieliśmy siedzieć cicho i nic?
Słuchaj, przed chwilą narobiłeś problemu. Teraz znowu.
To olej narobił problemów, nie ja.
Ktoś ci pozwolił? No olej, olej, ale ty go tutaj wpuściłeś. Idź mi stąd.
No ale...
Idź mi stąd. Nie chcę cię widzieć przez najbliższe kilka dni.
No ale...
Idź, już.
Lordzie, lordzie.
Idź mi stąd. Ty kamerzysta wsiadaj. I
Dlaczego z nią
A co mam
przemyśl to, co
rozmawiasz?
zrobić teraz?
zrobiłeś lepiej, tak?
No ale... I co mam teraz z buta iść?
Słuchaj, ja ci kazałem to robić.
No ale...
Dobrze wiesz, jak tutaj wszystko wygląda. Ja cię lubię, tak? Jesteś spoko kolegą i, i pracownikiem, ale takie rzeczy się nie robi.
Przepraszam.
Muszę być konsekwentny.
Dobra, dobrze, już nie będzie robił.
Co ty go dalej nagrywasz? Do Lidla idzie po jakieś rzeczy.
No poszedł, no. No wyrzuciłeś go. Czy...
Dobra.
Ale to ty, ty ich przecież zostawiłeś, no to rozmawiali tylko ze sobą.
Lecimy.
To kto prowadzi w końcu?
Ludzie, poratujecie złotówką.
Złotówką?
Nie, nie rób tak.
Mogę dać.
Dwójkę, kurczę, to no.
Jak mam, to dam. Marek, masz drobne?
Co?
Jakiś facet się pyta, czy kasę masz.
A kartą może być?
Proszę?
Kartą.
Co kartą?
No kartą płatniczą zapłacić.
A tu kupiłbyś mi coś?
A co pan chce?
Coś do jedzenia.
No to leć do sklepu.
No to dobra, to daj kartę.
My poczekamy. Jaką kartę? Gdzie ja mam tą kartę?
Chleb mam, bułki też mam. Ja zbieram na jedzenie, nie zbieram na, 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 na
Masz kartę tutaj przecież, w tym portfelu. Masz.
coś takiego, żebym nie chodził głodny.
Podleć coś kupić. Dobrze zdecyduj.
Dobra.
Ty się znasz na tej grze.
To idę do Maka. Proszę bardzo.
Dzięki.
Mak dla pana.
Poratujesz jeszcze złotówką, jak możesz?
Yy, no nie mam.
Dobra, dziękuję.
No mam tylko kartę.
Co ciebie tak długo nie było? Co?
On chyba jednak chciał na alkohol, bo wziął te żarcie, po prostu poszedł i się spytał, czy, czy mam zeta.
No mnie też się pytał o złotówkę, to powiedziałem, że nie mam gotówki, no bo nie mam. Skąd ja mam wziąć?
Chyba w dupie miał to żarcie, bo po prostu je wziął.
Nie otworzysz mi drzwi, nie?
Nawet nie wiem, czy to zje, wiesz? No otworzę ci te drzwi już, ale nie wiem, dziwna sytuacja.
Nie no, mogę sam otworzyć. Brakuje mi trochę tego szofera.
Tam masz wieszak, Marek, za tobą. Co ty robisz?
Ale miękkie łóżko swoją drogą. Naprawdę super. Takie mógłbym mieć. Dobra, ale napijemy się wina, specjalnie dla ciebie kupiłem, także no nie możesz odmówić.
No dobra, nie ma problemu, tylko nie mam jeszcze kieliszków, bo nie kupiłam.
Okej, mogę nalać?
Tak, tak.
Szklanki są tam, o ile się nie mylę.
Tak, nad zlewem.
A korkociąg?
E, tam gdzie sztućce.
Sztućce były...
Ta szuflada tutaj, pierwsza, tak.
Tu? Okej, no to ja naleję.
Dobra.
Też mi nalejesz?
Jasne, nie ma problemu.
Bym się napił, wiesz, Marek?
Dobra, nie ma problemu, naleję ci.
Serio mi nalejesz?
Nie, nie ma tak dobrze.
No weź mi nalej.
No nie, no już nie rób scen. Ale taki, taki średni ten koktajl, ci powiem. Dobra, szklaneczki teraz. Mogą być te, okej?
Tak, okej, okej.
Dobra.
Marek, od kiedy ty ze szklaneczek pijesz? Powiedz mi.
No co za różnica? Nie ma lampek, no to trzeba jakoś sobie radzić. O, jest. Jeszcze tutaj. Jeszcze ten, e, herbatkę sobie zapalę, ok? Mogę? Widzę, że tutaj masz czajnik.
Marek, ale co ty kurwa robisz?
Okay. Co się dzieje?
Co? Ale co? Nic, bo ja herbatę robię, nie?
Mhm.
Właśnie. Muszę sobie tutaj dolać jeszcze wody. Nie wiem po prostu ile tutaj leciało.
Dobra, Marek, mogę cię prosić na słówko, bo...
Czekaj, czekaj, herbatkę sobie zaparzę. To jeszcze jednej szklanki będę musiał użyć.
No dobra.
Mogę cię prosić na słówko?
Co?
Mogę cię prosić na słówko, chodźmy na balkon.
Co ty znowu chcesz? Coś z YouTube'em związanego?
Nie, no po prostu zaczynasz od... Chodź!
Gdzie?
Na balkon, na chwilę.
Zimno jest, nie chce mi się, dobra.
Na sekundę.
Muszę.
Chodź, tak, musisz.
Zimno mi będzie przez ciebie. Tak, słucham.
Jak zgaduję, to to wino rozcieńczone jest dla ciebie.
Tak?
Chcesz ją upić?
Nie, po prostu ona powiedziała, że chce pić wino, a ja nie chcę. No to ja sobie naleję mniej, tak? I rozcieńczę sobie z wodą, bo po prostu tak lubię pić. A ona lubi wino pić, więc jej polałem normalnie. Chyba to nie jest nic dziwnego.
No nie wiem, to nie, to nie jest normalne.
Co nie jest normalne?
No to nie jest normalne, co ty robisz.
No, wina się napijemy, tak? Co jest z tym dziwnego? Masz jakiś problem ze sobą?
No dobra. Jak chcesz. Ja za to nie odpowiadam.
Stopy mi zmarzły przez ciebie. Dobra, już tutaj jest wino. Proszę tutaj dla ciebie.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że będzie ci smakowało. Jak ci smakuje wino?
Dobra.
Starałem się wybrać jak najlepsze, mimo że nie było jakiegoś bardzo wielkiego wyboru. No ale jakoś da się to pić.
Nie no, jest dobra.
No powiedz mi, jaki ostatnio film oglądałaś?
Ostatnio oglądałam wasz film z tymi wyzwaniami, co wzięliście tych kilku chłopaków, co się rozbierali.
O, ty, kilka osób, które rozbierało się. No rzeczywiście. A powiem ci, że naprawdę się zdziwiłem, bo wytrzymali tam godzinę.
No właśnie oglądałam, długo wytrzymali w sumie. Jeszcze ten chłopak, co się...
Też byś dała radę tyle wytrzymać? Czy nie?
A raczej nie.
Ja też. Mi było zimno, dlatego otwarłem w ogóle. Może jeszcze trochę doleję, bo zaraz się skończy. Nie będę milion razy chodził.
No dobra.
Kurczę, tylko tą herbatę, co ja robiłem sobie, to ona jest nadal gorąca. To... Dobra, i co dalej było z tym filmem? Co tam jeszcze oglądałaś u mnie na kanale?
E, oglądałam wasze chore wyzwania, jak um, szedłeś przez ulicę półnagi.
Chore wyzwania. No właśnie, ten film zrobił nam dwa i pół miliona wyświetleń.
No, wiesz, tą rękę to mógłbyś wziąć, bo to nie jest tak trochę zgodne ze mną.
A które wyzwanie było najlepsze?
Bo niby oglądam te twoje wszystkie filmiki i cię znam, znaczy się czuję, jakbym cię znała, ale tak naprawdę nic o tobie nie wiem.
No dobra.
Nie wiem, jaki jesteś.
Dobra, w porządku, w porządku. A nie przeszkadza ci, że tak blisko siedzę? Może być.
Nie.
No dobra.
Słuchajcie, jest trze- trzecia godzina, jeszcze zostały trzy cztery godziny i coś. Zawijamy, Marek, tak?
I co? Jak, jak tam w szkole w ogóle?
Marek.
No dobrze.
Dobrze.
Mhm.
Marek, ale ja tu kurwa jestem, no co wy robicie? Do cholery.
A może się zamknąć? Co ty robisz?
No ale dla... No kurczę, no ja tu jestem, Marek, no.
No co ty robisz, kamerzysta?
Ale o co ci chodzi?
Chcesz stąd wyjść? Nie możesz siedzieć cicho?
O co ci...
Cały czas siedziałeś cicho i znowu nas nagrywasz? Możesz przestać?
To co, nie nagrywać tego filmu?
Wyłączysz tą kamerę? Nie wiem. Chodź.
Gdzie iść znowu?
Przed chwilą maila dostałem. Chodź.
Jakiego maila dostałeś?
Na balkon. Mam cię sam wynieść, czy łaskawie pójdziesz?
Nie.
Jeszcze nie otworzę tych drzwi. Zamknij. Do kibla won.
Dlaczego do kibla? Możesz mi wyjaśnić, co ty w ogóle robisz?
Do kibla.
To miał być jakiś... To miał być normalny filmik.
Patrzysz się cały czas na nas. Stresujesz wszystkich. Musisz przeszkadzać? Musisz taki być?
Ale w czym przeszkadzać, kurwa, człowieku?
Musisz taki być?
Ale w czym przeszkadzać? To miał być filmik do internetu.
No przeszkadzasz cały czas. Musisz taki być?
Jaki?
Musisz robić cały czas na złość?
Jaki?
Pójdziesz do tego kibla? Pójdź do tego kibla.
Ale człowieku.
Proste polecenie. Pójdź do kibla.
Ale to nie miała być randka.
Nagrywaj sobie w kiblu.
Ale to nie miała być żadna randka.
Słuchaj, to jest mój film, to jest moje życie. Ja będę robił sobie co chcę, tak? I nie wtrącaj mi się, bo to nie jesteś ani moim ojcem, ani moją matką, ani nikim, żeby mi rozkazywać, tak? Nie pozwolę ci na tak coś, dlatego teraz idziesz do kibla. W kiblu posiedź.
Dobrze, płacisz mi, to zro- zrobię co chcę.
Mogę nawet ci grzecznie o to poprosić. Proszę, pójdź do kibla. Zaprowadzę cię tam.
W ogóle inaczej miał wyglądać ten filmik. Wygląda strasznie. To jest tragedia. Coś spadło. Idę zobaczyć, co tam się dzieje. Co jest do cholery?
W kiblu siedzieć, wypierdalaj do kibla. Co ty miałeś robić? Co ty zrobiłeś? Mówiłem, w kiblu wytrzymaj te kilka godzin.
No ale Marek, no to, to miał być inny film.
Nie możesz tutaj siedzieć.
To miał być inny film.
Słyszysz?
To miał być inny film. Ty jesteś pijany?
Nie jestem pijany, ty jesteś pijany. W kiblu miałeś siedzieć. Co ja jej teraz powiem? Że wyszedłem, bo jakiś typek jest? Co ja jej mam powiedzieć? Słyszysz? Możesz tutaj łaskawie siedzieć na tym kiblu? Jaki ty masz problem?
No, no siedzę, no ale...
Nie masz wannę, kibel, cokolwiek.
No ale Marek, tak, tak nie powinno wyglądać moim zdaniem.
Weź sobie coś do jedzenia, bo ja mogę ci dać telefon, bo sobie pograj w coś.
Marek, to nie jest głupio, bo, bo to tak nie powinno wyglądać.
W jakim sensie?
No to tutaj miało być całkiem inaczej i jest mi głupio, tak?
Nie no dobra, ja tutaj chwilę chciałem z nim pogadać tylko. Możemy iść.
No, na pewno?
Czekaj tutaj.
Eee, ja nie wiem, co mam wam powiedzieć. Eee, dziwnie, dziwny. To nie miał, nie miał w ogóle tak ten film wyglądać. Ja przepraszam, bo... Przepraszam was za zachowanie Marka. No, no ja nie wiem, co mam <laughs> powiedzieć. Jestem zszokowany całym zajściem. Musiałem w pewnych momentach przerywać w ogóle nagrywanie, nie? Tego, bo to, co się tam dzieje, to jest po prostu masakra. Marek nie chciał, żebym w ogóle nagrywał to. I no nie wiem, nie wiem, co mam powiedzieć. Nie wiem, czy ten film w ogóle wyjdzie. Ten film miał w ogóle wyglądać inaczej, że przychodzimy do domu Fanki, śpimy na kanapie i tak miał po prostu wyglądać film. A to, co się dzieje aktualnie, no to przechodzi ludzkie pojęcie. No dobra. No, no cóż, no, no poczekam tutaj do, do rana i po prostu zakończymy film razem z Markiem, bo, bo nie wiem, nie wiem, co w tej sytuacji zrobić. A, nie wiem, ile czasu już minęło. Chyba dochodzi piąta godzina, idę zobaczyć, może tylko cicho to zrobić, co oni robią, bo nie będę tu siedzieć przez cały czas. Już nie mam siły tu siedzieć. Poszedłem spać. O ja pierdolę. Marek?
Idź stąd, wypadł. Wypier... Już poszedł, poszedł stąd. Nie obudź jej nic stąd. Wypadł, już! Idź, idź, szybko. Idź stąd.
Ej, buty, buty, kurwa, buty.
Idź stąd. Bierz moje, bierz moje.
A kurtka? Daj mi kurtkę chociaż, uspokój się.
Idź stąd, idź stąd.
Bez kurtki. Ja pierdolę, co tu się dzieje, kurwa, dom wariatów. Ja pierdzielę, co tu się dzieje, dom wariatów. Masakra. Wywalił mi buty, ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Ten film miał w ogóle inaczej wyglądać. Wywalił mi buty i co, i mam iść. Ja pierdzielę. No dobra, nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem, jestem w szoku. Zobaczcie poprzednie filmy, nie zapomnijcie o subskrypcji. Ja jakoś muszę się dostać do domu. Uff, masakra. Po prostu masakra jakaś. No jeszcze światło zgasło.